Jest czwartek, dziewiętnastego września. Zanim usłyszysz dzisiejszą Ewangelię, wycisz się i pomyśl o swoim życiu. Popatrz na swoją rodzinę, pracę lub dom. Znajdź jedną rzecz, za którą jesteś wdzięczny Bogu.
W Twym chlebie żyje ukryty duch, który nie może być spożyty. W Twym winie płonie ogień, który nie może być wypity. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo i uzdrów duszę moją.
Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Łukasza.
Jeden z faryzeuszów zaprosił Jezusa do siebie na posiłek. Wszedł więc do domu faryzeusza i zajął miejsce za stołem. A oto kobieta, która prowadziła w mieście życie grzeszne, dowiedziawszy się, że jest gościem w domu faryzeusza, przyniosła flakonik alabastrowego olejku i stanąwszy z tyłu u nóg jego, płacząc, zaczęła oblewać jego nogi łzami i włosami swej głowy je wycierać. Potem całowała jego stopy i namaszczała je olejkiem. Widząc to faryzeusz, który go zaprosił, mówił sam do siebie.
Gdyby on był prorokiem, wiedziałby, co za jedna i jaka jest ta kobieta, która go dotyka, że jest grzesznicą. Na to Jezus rzekł do niego: Szymonie, muszę ci coś powiedzieć. On rzekł: Powiedz, nauczycielu. Pewien wierzyciel miał dwóch dłużników. Jeden winien mu był pięćset denarów, a drugi pięćdziesiąt. Gdy nie mieli z czego oddać, darował obydwum. Który więc z nich będzie go bardziej miłował? Szymon odpowiedział: Sądzę, że ten, któremu więcej darował. On mu rzekł: Słusznie osądziłeś. Potem zwrócił się do kobiety i rzekł Szymonowi: Widzisz tę kobietę? Wszedłem do twego domu, a nie podałeś mi wody do nóg. Ona zaś łzami oblała mi stopy i swymi włosami je otarła. Nie dałeś mi pocałunku, a ona odkąd wszedłem nie przestaje całować nóg moich. Głowy nie namaściłeś mi oliwą. Ona zaś olejkiem namaściła moje nogi. Dlatego powiadam ci, odpuszczone są jej liczne grzechy, ponieważ bardzo umiłowała. A ten, komu mało się odpuszcza, mało miłuje. Do niej zaś rzekł: Twoje grzechy są odpuszczone. Na to współbiesiadnicy zaczęli mówić sami do siebie: Któż on jest, że nawet grzechy odpuszcza? On zaś rzekł do kobiety: Twoja wiara cię ocaliła. Idź w pokoju.
Żyjąc w społeczeństwie, każdego dnia mijasz wiele osób. Poza bliskimi na co dzień spotykasz anonimowych dla siebie ludzi, którym łatwo przypiąć jakąś etykietę. Ekspedientka, która się nie uśmiecha, wydając paragon, jest po prostu wredna. Bezdomny to na pewno alkoholik. Współpracownik, który podlizuje się szefowi, raczej ma niskie kompetencje. Pomyśl o kilku ostatnich sytuacjach, kiedy dokonałeś tego typu uogólnienia.
Szybkie oceny i etykiety pomagają funkcjonować w coraz bardziej pędzącym świecie. Utrudniają jednak kontakt z ludźmi, a czasem nawet przesłaniają oczy. Rozmawiając z Szymonem, Jezus nie wypomina mu ocen, nie nakazuje zmiany myślenia. Wciąga go w rozmowę, by pomóc mu dostrzec fakty. Przypomnij sobie sytuację, kiedy zmieniłeś o kimś zdanie. Co do tego doprowadziło? Na początku dzisiejszej modlitwy zostałeś poproszony o przypomnienie sobie jednej rzeczy, za którą jesteś wdzięczny Panu Bogu. Obdarowanie przez Boga to fakt, który dotyczy każdego z nas. Słuchając jeszcze raz tekstu Ewangelii, spróbuj odpowiedzieć sobie na pytanie, jaki obraz Boga chce nam przekazać Pan Jezus.
Jeden z faryzeuszów zaprosił Jezusa do siebie na posiłek. Wszedł więc do domu faryzeusza i zajął miejsce za stołem. A oto kobieta, która prowadziła w mieście życie grzeszne, dowiedziawszy się, że jest gościem w domu faryzeusza, przyniosła flakonik alabastrowego olejku i stanąwszy z tyłu u nóg jego, płacząc, zaczęła oblewać jego nogi łzami i włosami swej głowy je wycierać. Potem całowała jego stopy i namaszczała je olejkiem. Widząc to faryzeusz, który go zaprosił, mówił sam do siebie. Gdyby on był prorokiem, wiedziałby, co za jedna i jaka jest ta kobieta, która go dotyka, że jest grzesznicą. Na to Jezus rzekł do niego: Szymonie, muszę ci coś powiedzieć. On rzekł: Powiedz, nauczycielu. Pewien wierzyciel miał dwóch dłużników. Jeden winien mu był pięćset denarów, a drugi pięćdziesiąt. Gdy nie mieli z czego oddać, darował obydwum. Który więc z nich będzie go bardziej miłował? Szymon odpowiedział: Sądzę, że ten, któremu więcej darował. On mu rzekł: Słusznie osądziłeś. Potem zwrócił się do kobiety i rzekł Szymonowi: Widzisz tę kobietę? Wszedłem do twego domu, a nie podałeś mi wody do nóg. Ona zaś łzami oblała mi stopy i swymi włosami je otarła. Nie dałeś mi pocałunku, a ona odkąd wszedłem nie przestaje całować nóg moich. Głowy nie namaściłeś mi oliwą. Ona zaś olejkiem namaściła moje nogi. Dlatego powiadam ci, odpuszczone są jej liczne grzechy, ponieważ bardzo umiłowała. A ten, komu mało się odpuszcza, mało miłuje. Do niej zaś rzekł: Twoje grzechy są odpuszczone. Na to współbiesiadnicy zaczęli mówić sami do siebie: Któż on jest, że nawet grzechy odpuszcza? On zaś rzekł do kobiety: Twoja wiara cię ocaliła. Idź w pokoju.
Kończąc tę modlitwę, opowiedz Bogu, co było dla ciebie najważniejsze w dzisiejszym spotkaniu z Nim.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
i
Amen.